They call me Mister Divine.
Sleeping through the day, wake up with champagne for me.
Yeah.
Cześć, witajcie, z tej strony Banan, yy, albo bądź Sajp, jak kto woli. Yy, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam właśnie modyfikację do Minecrafta, która nazywa się Inventory Tweaks. Jest to dość popularna modyfikacja jak na te czasy. Yy, pewnie większość z, wa wie o, z was wie, o co chodzi. Yy, a dokładnie jeżeli nie wiecie, bądź chcecie po prostu link, to zapraszam do obejrzenia. Więc tak, modyfikacja dodaje nam coś takiego, że możemy w szybki sposób ułożyć naprawdę syf w naszym ekwipunku, klikając klawisz, klawisz R. Wszystko nam sortuje i układa. Z wyjątkiem paska naszego. Tak. I słuchajcie, tak samo możemy w skrzyni. Ym, powiedzmy, że o, mamy tak rozwalone tu wszystko. O. <clears throat> I teraz y, wybieramy jeden z tych przycisków, które są dostępne. To są zwykłe ustawienia, to są takie właśnie jak tutaj widać i takie kolumny. Ok, tutaj mamy opcję i możemy sobie zmienić na przykład klawisz sortowania z R na jakiś inny. Ok. I jeszcze jest jedna ciekawa rzecz. <clears throat> Gdy naciśniemy spację i klikniemy w dowolny przedmiot w naszej skrzyni, wszystko co możliwe zostanie przeniesione do naszego ekwipunku. No i, i to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o tę modyfikację. Tak więc jeżeli wam się spodobało, i zachęcam was do kliknięcia subskrypcji, tam lajka, like about, no. I to by było na tyle. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć!